Odpowiedzi, których szukasz, wkrótce zostaną ujawnione, a wszechświat sprzysięga się na Twoją korzyść, jeśli jesteś gotów otworzyć swój umysł i serce na nowe perspektywy. Czekają na Ciebie niewyobrażalne cuda. Twój umysł jest najpotężniejszym narzędziem, jakie posiadasz, zdolnym do kształtowania Twojej rzeczywistości każdym myśleniem i emocją, którą w sobie żywisz. Twoje uczucia i emocje są kluczem do manifestowania Twoich pragnień i tworzenia Twojej rzeczywistości. Twoja rzeczywistość zewnętrzna jest po prostu odzwierciedleniem Twoich stanów wewnętrznych, zwłaszcza Twoich przekonań i emocji. Jeśli chcesz zmienić swoje okoliczności zewnętrzne, musisz zacząć od zmiany swojej wewnętrznej percepcji i swojej emocjonalnej reakcji na nie. Porzuć ograniczenia logiki i zdrowego rozsądku i zaufaj potężnej sile swojej wyobraźni. Zamiast skupiać się wyłącznie na praktycznych i racjonalnych aspektach życia, zanurz się w sensorycznym doświadczeniu osiągnięcia swoich pragnień. Aby to zrobić, S T W zamknięte R Z żywe obrazy mentalne i poczuj w sobie emocje i radość związane z realizacją swoich celów. Głównym kluczem do manifestacji jest Twoja zdolność do odczuwania tak, jakby Twoje pragnienie już się spełniło. Żywe wizualizacje i wewnętrzne przekonanie, że już otrzymałeś to, czego pragniesz, są niezbędnymi elementami w procesie manifestacji. Aby to osiągnąć, pielęgnuj postawę wdzięczności i zaufania do wszechświata, uznając, że zasługujesz na otrzymanie swoich najgłębszych pragnień. Na Twoje codzienne doświadczenia wpływają Twoje myśli, przekonania i stany emocjonalne. Neville Goddard zachęca Cię do zbadania własnych percepcji i uświadomienia sobie emocji, które w sobie żywisz. Jeśli jesteś uwięziony w cyklu negatywności lub braku osiągnięć, zmień swoją wewnętrzną postawę i zastąp ją mentalnością sukcesu i obfitości. Neville Goddard skupia się na znaczeniu Twojej wyobraźni i kreatywnej wizualizacji w procesie manifestacji. Żywe wyobrażanie sobie tego, czego pragniesz, i zanurzenie się w uczuciu osiągnięcia swoich celów pozwoli Ci przyciągnąć te pragnienia do siebie i urzeczywistnić je w Twojej rzeczywistości. Musisz zrozumieć, że Twoja rzeczywistość zewnętrzna jest formowalna i podatna na zmiany poprzez Twoją zdolność wyobrażeniową. Często masz tendencję do ograniczania się do tego, czego już doświadczyłeś lub do tego, co uważasz za możliwe. Jednak wyjdź poza te ograniczenia i zbadaj moc swojego umysłu w tworzeniu nowych możliwości. Neville Goddard zaleca, aby traktować kreatywną wizualizację jako składnik manifestowania swoich pragnień. Twórz jasne i szczegółowe obrazy mentalne tego, co chcesz osiągnąć. Te obrazy powinny być jak najbardziej żywe i realistyczne, wykorzystując wszystkie zmysły, aby odtworzyć to doświadczenie w swoim umyśle.
Oprócz wizualizacji niezwykle ważne jest zaangażowanie emocji w proces wizualizacji. Nie wystarczy mieć obrazy mentalne, musisz zanurzyć się w emocjonalnym uczuciu osiągnięcia swoich pragnień. Wytwarzając wewnętrznie uczucia radości, wdzięczności i satysfakcji, wysyłasz sygnał do wszechświata, że już otrzymałeś to, czego pragniesz. Pamiętaj, że kluczem do skutecznej wizualizacji jest utrzymanie niezachwianej wiary w swoje obrazy i emocje. Nawet jeśli rzeczywistość zewnętrzna może tymczasowo przeczyć Twoim wizualizacjom, zaufaj, że Twoje pragnienia zamanifestują się w idealnym momencie. Wytrwałość i wiara w Twoje wizualizacje są fundamentalne dla sukcesu w manifestacji. Stosując kreatywną wizualizację, pamiętaj o spójności między Twoimi obrazami mentalnymi a Twoimi podświadomymi przekonaniami. Jeśli istnieją konflikty lub ograniczające przekonania zakorzenione w Tobie, możesz napotkać przeszkody w manifestacji Twoich pragnień. Dlatego istotne jest zbadanie Twoich przekonań i praca nad ich dostosowaniem do Twoich pożądanych celów. Porzuć ograniczenia narzucone przez logikę i zdrowy rozsądek, a zamiast tego zaufaj mocy swojej kreatywnej wyobraźni, aby stworzyć bardziej satysfakcjonującą rzeczywistość zgodną z Twoimi najgłębszymi pragnieniami. Neville Goddard zaprasza Cię do przekroczenia ograniczeń narzuconych przez konwencjonalne normy i przekonania oraz do uznania, że Twoja rzeczywistość nie jest zdeterminowana wyłącznie przez to, co możesz postrzegać swoimi fizycznymi zmysłami. Poszerz swoją świadomość i zaakceptuj, że istnieją wymiary i siły wykraczające poza to, co namacalne. Wykorzystaj wyobraźnię jako potężne narzędzie do tworzenia swojej rzeczywistości. Często ograniczasz się do akceptowania istniejących okoliczności i zadowalania się tym, co już znasz. Rzuć wyzwanie tym ograniczeniom i wyobraź sobie scenariusze i możliwości wykraczające poza twoje obecne doświadczenie. Kreatywna wyobraźnia pozwala ci przełamać bariery tego, co znane, i odkrywać nowe perspektywy i potencjały. Neville Goddard pokazuje, że to, co możesz sobie wyobrazić i poczuć wewnątrz, ma potencjał do zamanifestowania się w twojej rzeczywistości zewnętrznej. Odważając się wyobrazić i wizualizować sprzyjające i pożądane scenariusze, siejesz ziarna ich urzeczywistnienia. Jednak kreatywna wyobraźnia wymaga więcej niż pasywnej fantazji. Kluczowe jest zanurzenie się w wyobrażonym doświadczeniu i odczuwanie go wszystkimi zmysłami i emocjami. Tylko gdy będziesz mógł wewnętrznie odczuć wyobrażoną rzeczywistość, będziesz mógł aktywować jej potencjał manifestacji.
Neville nie proponuje całkowitego odrzucenia logiki i rozumu, ale raczej poszerzenie Twojej perspektywy i otwarcie się na nowe możliwości. Logika może pomóc Ci w nakreśleniu planu działania, ale wyobraźnia pozwala Ci pokonywać granice i uzyskiwać dostęp do głębszego poziomu kreatywności i manifestacji. Ostatecznie Twoja rzeczywistość jest zdeterminowana przez Twoje przekonania, myśli i emocje. Uwalniając się od ograniczeń narzuconych przez konwencjonalną logikę i ufając zdolności swojej wyobraźni do stworzenia nowej rzeczywistości, możesz otworzyć się na świat nieograniczonych możliwości. Wytrwałość i dyscyplina w procesie manifestowania Twoich pragnień są kluczowe. Wytrwałość jest niezbędna do osiągnięcia Twoich celów. Często, gdy napotykasz przeszkody lub opóźnienia w manifestacji swoich pragnień, możesz odczuwać pokusę poddania się i uwierzenia, że to nie zadziała. Utrzymuj swoją wizję i bądź wytrwały pomimo zewnętrznych doświadczeń. Wytrwałość oznacza utrzymanie wiary w swoje wizualizacje i emocje, nawet gdy rzeczywistość zewnętrzna wydaje się sprzeczna. Pamiętaj, że twoje pragnienia mogą potrzebować czasu, aby się zamanifestować ze względu na czynniki takie jak boski czas, dopasowanie okoliczności lub twoje własne wewnętrzne bariery. Dlatego ważne jest, aby być wytrwałym i wierzyć, że twoje pragnienia zmaterializują się we właściwym momencie. Oprócz wytrwałości w procesie manifestacji niezbędna jest również dyscyplina. Dyscyplina odnosi się do regularnej i konsekwentnej praktyki technik wizualizacji oraz utrzymywania pozytywnych myśli i emocji. Wymaga zaangażowania i samodyscypliny, aby pozostać skupionym na swoich pragnieniach i odsunąć się od negatywnych wzorców myślenia i emocji. Neville Goddard wzywa nas do ustalenia codziennych rutyn, które wspierają nasz proces manifestacji. Może to obejmować stworzenie świętej przestrzeni do wizualizacji, pisanie pozytywnych afirmacji, praktykowanie wdzięczności i poświęcanie regularnego czasu na łączenie się z naszą wizją i związanymi z nią uczuciami. Dyscyplina obejmuje również samorozwój i rozwój osobisty. Zawsze bądź otwarty na naukę, zdobywaj wiedzę i doskonal swoje umiejętności. W miarę jak rozwijasz się i stajesz się lepszą wersją siebie, tworzysz żyzny grunt dla manifestacji swoich pragnień. Ważne jest, aby podkreślić, że wytrwałość i dyscyplina nie oznaczają obsesyjnego przywiązania do rezultatów. Naucz się odpuszczać kontrolę i ufać procesowi.
Czasami oczekiwania mogą ograniczać możliwości i ograniczać sposób, w jaki twoje pragnienia mogą się zamanifestować. Odpuszczając kontrolę i przyjmując postawę otwartości i akceptacji, pozwalasz wszechświatowi działać w harmonii z twoimi intencjami. Kolejnym kluczowym punktem, który podkreśla Neville Goddard, jest przyjęcie pełnej odpowiedzialności za swoją rzeczywistość i uznanie, że jesteś twórcą swoich doświadczeń. Nie ma nikogo, kogo można by winić lub obarczać odpowiedzialnością za to, czego doświadczasz w swoim życiu. Jesteś jedyną osobą odpowiedzialną za swoje myśli, przekonania i emocje, a te wewnętrzne siły kształtują twoją rzeczywistość zewnętrzną. Przestań szukać odpowiedzi i rozwiązań poza sobą i zacznij patrzeć do wewnątrz, aby znaleźć moc zmiany i transformacji. Przyjmując odpowiedzialność za swoją rzeczywistość, uznajesz, że masz kontrolę nad swoimi myślami i emocjami. Bądź świadomy tego, jak postrzegasz siebie, innych i świat wokół siebie. Ważne jest, aby pielęgnować pozytywne myśli i przekonania, które wspierają twoje pragnienia i cele. Dostosuj swoje emocje do swoich pragnień. Emocje są potężnym wskaźnikiem wibracji, którą wysyłasz do wszechświata. Jeśli znajdujesz się w stanie strachu, niepokoju lub negatywności, przyciągasz więcej takich doświadczeń do swojego życia. Jeśli jednak skupisz się na generowaniu emocji wdzięczności, miłości i radości, otwierasz drzwi do bardziej pozytywnych i dopasowanych doświadczeń. Rzuć wyzwanie ograniczającym i negatywnym przekonaniom, które mogły zostać ci wpojone od najmłodszych lat. Te przekonania mogły zostać przekazane przez twoje środowisko lub przeszłe doświadczenia, ale nie musisz ich akceptować jako absolutnych prawd. Masz moc, aby je kwestionować i zastępować wzmacniającymi przekonaniami, które popychają cię w kierunku twoich celów. W rzeczywistości większość ludzi ma ograniczające przekonania, które do nich nie należą, są nabywane od ich środowiska i otoczenia. Gdy zdasz sobie sprawę, że te przekonania do ciebie nie należą, bardzo łatwo będzie ci się ich pozbyć. Odpowiedzialność obejmuje również podejmowanie konkretnych działań w kierunku manifestacji twoich pragnień. Możesz zacząć robić kroki w kierunku swoich celów, podejmować decyzje zgodne z twoimi pragnieniami i wykorzystywać nadarzające się okazje. Odpowiedzialność popycha cię do proaktywnego działania w tworzeniu swojej rzeczywistości i nie polegania wyłącznie na okolicznościach zewnętrznych. Ci, którzy wzmocnili się i wzięli odpowiedzialność za swoją rzeczywistość, doświadczyli tak głębokich zmian, że ich życie zmieniło się na zawsze. Neville Goddard zaprasza cię do życia w stanie umysłu twojego już spełnionego pragnienia, nawet jeśli jeszcze nie zamanifestowało się w twojej rzeczywistości. Neville wyjaśnia, że stan umysłu, w którym się znajdujesz, determinuje twoje zewnętrzne doświadczenie.
Jeśli trzymasz się uczucia niedostatku lub braku tego, czego pragniesz, nadal będziesz przyciągać więcej tego do swojego życia. Z drugiej strony, jeśli żyjesz w pozytywnym stanie umysłu w odniesieniu do swojego pragnienia i odczuwasz je żywo jako rzeczywistość obecną w tobie, zmaterializujesz to, czego pragniesz. Aby żyć w stanie umysłu swojego już spełnionego pragnienia, praktykuj kreatywną wizualizację. Wizualizuj swoje pragnienia tak, jakby były już namacalną rzeczywistością i doświadczaj emocji związanych z ich spełnieniem. Wyobraź sobie szczegóły, dźwięki, zapachy i odczucia związane z osiągnięciem tego, czego pragniesz. Zanurzając się w tym wyobrażonym doświadczeniu, aktywujesz twórczą moc swojego podświadomego umysłu i wysyłasz jasne sygnały do wszechświata. Neville Goddard podkreśla również znaczenie utrzymywania postawy wdzięczności i radości z góry. Dziękuj i świętuj spełnienie swoich pragnień, zanim jeszcze zamanifestują się fizycznie. Wdzięczność i radość to potężne emocje, które podnoszą Twoją wibrację i dostrajają Cię do manifestacji Twoich pragnień. Zaufaj procesowi i uwolnij się od wszelkich wątpliwości lub niepokoju związanych z manifestacją Twoich pragnień. Kiedy trzymasz się zmartwień lub niecierpliwości, wysyłasz sygnał oporu do wszechświata. Zamiast tego zaufaj, że wszechświat działa na Twoją korzyść i że wszystko jest w trakcie manifestowania się w doskonały sposób. Żyj w stanie umysłu swojego już spełnionego pragnienia. Mówienie nie nie oznacza negowania obecnej rzeczywistości, ale raczej wybór skupienia się na pożądanej rzeczywistości poprzez ciągłą praktykę wizualizacji i generowanie pozytywnych emocji. W ten sposób przeprogramowujesz swój podświadomy umysł, aby dostroić się do swoich pragnień i przyciągnąć doświadczenia zgodne z Twoją wizją. Utrzymuj ten stan umysłu swojego już spełnionego pragnienia przez cały dzień, a nie tylko podczas ćwiczeń wizualizacji. Pielęgnuj świadomość swoich myśli i emocji w każdej chwili i przekierowuj wszelkie negatywne myśli na swoją pozytywną wizję. Angażując się w ten stan umysłu, stworzysz pole magnetyczne, które przyciągnie Twoją fizyczną rzeczywistość, okoliczności i możliwości niezbędne do zamanifestowania Twoich pragnień. Moc transformacyjna tkwi w Tobie, rozpoznaj swoją boskość i uwolnij nieograniczony potencjał, który w Tobie drzemie. Wizualizuj z współczuciem i odczuwaj z przekonaniem, ponieważ Twoje myśli i emocje są ziarnami, które utorują drogę do Twoich najbardziej niesamowitych snów. Zaakceptuj odpowiedzialność za tworzenie swojej rzeczywistości i przestań szukać poza sobą, jesteś twórcą własnego przeznaczenia.
Pielęgnuj wdzięczność i radość z góry, ponieważ świętowanie Twoich spełnionych pragnień przyciągnie je do Ciebie w nieodparty sposób. Nie pozwól, aby okoliczności zewnętrzne dyktowały Twoje przeznaczenie, żyj w stanie umysłu swojego już spełnionego pragnienia, a zobaczysz, jak wszechświat sprzysięga się na Twoją korzyść. Wytrwaj w swoich marzeniach, nawet gdy przeszkody wydają się nie do pokonania, utrzymuj swoją wizję jasną i ufaj, że manifestacja jest w toku. Dyscyplina jest mostem, który łączy Twoje myśli z rzeczywistością, praktykuj kreatywną wizualizację i utrzymuj skupiony i zdecydowany umysł. Rzuć wyzwanie ograniczającym przekonaniom i zbuduj system przekonań, który popchnie Cię w kierunku Twoich najwyższych celów. Masz moc, aby napisać swoją historię na nowo, każdy krok, który robisz w kierunku swoich marzeń, jest krokiem w kierunku Twojej wielkości. Działaj z determinacją i przekonaniem, wiedząc, że sukces jest na wyciągnięcie ręki. Zawsze pamiętaj, że jesteś boską istotą w ciągłej ewolucji. Budząc swoją wewnętrzną moc, świat wokół ciebie się zmienia. Zostaw komentarz, mówiąc, jestem istotą, która manifestuje, a wszechświat daje mi wszystko, czego chcę i pragnę. Poczuj się godny wszystkiego, czego pragniesz i poczuj to od wewnątrz. Teraz przejdź do następnego filmu, aby kontynuować naukę o tym, jak zamanifestować życie, którego pragniesz. Ale nie bez polubienia, włączenia dzwonka i subskrybowania kanału, bo obiecuję, że Twoje życie zmieni się w niesamowity sposób. Życzę Ci wszystkiego najlepszego w życiu, do zobaczenia w następnym filmie.